Słońce i deszcz to tęcza.
Sorry, winę tu, ale...
To ja idę tędy, ty tamtędy. Przodem jakby jest szybciej młodzież, ale i emeryci nie wyglądają na wycieńczonych.
Znam takich, co z roweru nie zsiadają. Potem jak wjadą na górę, mają satysfakcję, ale to nie licz.
E, lepiej czerpać satysfakcję z innych rzeczy. Pogoda w kratkę. Raz pada bardziej, raz pada mniej. Nie licząc małych przerw na słońce. Także stabilnie. Jakieś zabłocone.
No właśnie. Lipa, jakbym tu przyjechał, nie wiem, z Poznania, to bym się zawiódł.
No tak. Dzień zaczęliśmy deszczem, a skończymy słońcem. Dzień drugi zaczyna się od asfaltu. Lecimy zobaczyć tunel, potem lecimy zobaczyć browar, potem zobaczymy co lecimy zobaczyć.
O, patrz, tory ukradli. Praktycznie do samego tego pod góry. tysiąc pięćdziesiąt nad poziomem morza. Co nie? Ciężko się rower pcha.
Ciężko, ale jedzie się łatwo.
W takim tempie to nie za szybko cię dogonię. Nie zdziwiłbym się, jakbyś już był w Kowarach, ale za to widoki piękne. Cisza, zaczyna padać. Lepiej chyba niż drogą. Chociaż zajmie mi to z godzinę. I tak ci nie dogonię, więc korzystając z okoliczności przyrody, postanowiłem sobie piwko schłodzić. No i chwilę poczekasz w tych Kowarach. Fajny szuterek, można by się rozpędzić, tylko te progi zwalniające wszędzie. Ach. Wszystkie w cieniu. Jako kłodzczanin zastanawiam się, czy klasztor Franciszkanów musi mieć taki zielony pierdolnik na dachu jak tutaj. To jakiś wymóg? Wiem, że na Karłowicach nie mają we Wrocławiu.